Cześć wam wszystkim. Długo mnie nie było na moim kanale. Ostatnio widzieliście filmik, Madzia nagrała w piątek. Jak pojechała do sklepu, trochę wam miasta pokazała. No ale jak widzicie tutaj ostatnie koszenie w tym roku. Bo już trochę trawniczek zaraz zarósł. I wiecie, ostatnio mówiłem to pewnie na naszym filmiku, jak wam domek pokazywaliśmy. To było z 2 tygodnie temu, ale nie było czasu, żeby się tym zająć. Jeszcze musiałem trochę sprawdzić, bo coś mi kosiarka szwankowała, nie chciała dobrze kosić. Musiałem sprawdzić do ostrza, to ostrze trochę tępe było, musiałem je naostrzyć. I teraz kosi jak ta lala. No nic. To taki króciutki filmik na teraz. Co u nas słychać?
No w porządku.
Madzia już trochę powiedziała. Zapewne, że pracujemy jak zwykle. Też trochę nie mamy czasu, żeby nagrywać.
No, jak już kończysz pracę, to jest wieczór, ciemno. Już mówiłam.
Ale już pomału będziemy już coraz więcej nagrywać, będziemy się starać coraz więcej nagrywać. Tak samo ja już raczej w tym roku już chyba w sobotę nie pójdę do pracy, już nie muszę przyjść. Żadnego dzionka odpracować nie muszę. I będziemy się starać więcej tych filmików nagrywać. Tak samo już, tak Madzia wspomniała, już przymierzamy się do kupna kamerki. Dostałem z polecenia, że najlepsza chyba dobra jest
GoPro.
GoPro 9. No to GoPrówkę 9 sobie zakupimy.
Na święta może prezent.
Czekamy, jak to się mówi, tak zwane w Anglii teraz będzie Black Friday, to czekamy już. Troszeczkę tańsza jest, poczekam jeszcze z parę dzionków, to będzie pewnie jeszcze pewnie konkretniejsza cena, pewnie jeszcze trochę w dół pójdzie. To zapewne tak dzionek przed Black Friday pewnie zakupimy sobie tą kamerkę. Oczywiście też nagramy z tego dzionka, jak przyjdzie ta kamerka. I oczywiście trzeba będzie też poszukać za jakimś bardzo dobrym programem do obróbki filmików i w ogóle, ale ja lubię na spontanie, tak jak to ostatnio mówiłem, ale to by te moje filmiki wtedy one trwały nie po 20 minut, tylko po godzinę, po dwie. Bo jak zauważyliście, jak ja nawijam, to ja lubię nawijać.
Jak się rozgadasz, to nie ma końca.
No to więc to nic, ja się zabieram do roboty. Potem jak skoszę, się ogarnę, to wtedy założę kamerkę i tak, nie wiem, jakoś zagadam do was na jakiś temat. Też widziałem na komentarzach kilka pytań donośnie, czy nasze miasto jest bezpieczne, czy są tu jakieś incydenty. To też się do tego odniosę, do tego komentarza później. To więc to tyle. Do następnego filmiku. Yo!
A ja wam tu pokażę, co robi nasz Filuś. Hej, Majluś, cześć! Też tu sprzątałam. Wszędzie wszystkiego pełno. To już pierwsza ozdóbka świąteczna.
No dobra, kochanie. Ja wam skrótko pokażę szybko, co robi Filuś. O, tam se gra na pianinku. Łobuz mały. No dobra, to wszystkiego dobrego.